Program badań przesiewowych słuchu uczniów klas pierwszych szkół podstawowych będzie realizowany w roku szkolnym dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście oraz dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście na terenie województwa mazowieckiego. Miejsce to cztery miasta na prawach powiatu: Ostrołęka, Płock, Radom i Siedlce oraz trzydzieści trzy powiaty. Profesor Henryk Skarżyński, dyrektor Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu, potwierdził realizację programu, składając kilkadziesiąt podpisów. Uroczyste podpisanie umów unijnych potwierdzających rozpoczęcie badań przesiewowych słuchu odbyło się dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku w Mazowieckiej Jednostce Wdrażania Programów Unijnych w Warszawie. Program obejmie wsparciem ponad osiemdziesiąt jeden tysięcy dzieci. Zasadniczym jego celem jest wczesne wykrycie zaburzeń słuchu u dzieci przystępujących do obowiązku szkolnego oraz podniesienie świadomości rodziców i pracowników oświaty na temat celowości wykonywania badań przesiewowych słuchu, jak też upowszechnianie wiedzy z zakresu występowania zaburzeń słuchu u dzieci rozpoczynających naukę w szkole. W trakcie spotkań informacyjno-edukacyjnych rodzice oraz pracownicy oświaty otrzymają informacje na temat zagrożeń wynikających z występowania zaburzeń słuchu oraz jak zapobiegać uszkodzeniom słuchu i dbać o jego higienę. Dotychczasowe programy pokazały, że nawet co piąte, szóste dziecko może mieć różnego rodzaju problemy związane ze słuchem, które mają istotne znaczenie dla rozwoju dziecka i wyników nauczania. Należy podkreślić, że sześćdziesiąt procent rodziców dzieci z nieprawidłowym wynikiem badania słuchu nie ma świadomości problemów związanych ze słyszeniem u swoich dzieci.